Siemanko, widzowie, z tej strony Mati, a w dzisiejszym odcinku gramy w Minecrafta. Zostawcie lajka i suba, bo wbijamy do końca roku 400 subów. Tak, wbijamy do końca roku 400 subów. Jak będziecie chcieli więcej Minecrafta, to piszcie w komentarzach, a my, widzowie, przechodzimy. Ja już grałem raz w Minecrafta. Widzowie, jestem na najnowszej wersji, co chyba w ogóle w ten dzień wyszła już. To jest dzisiaj, jest, widzowie, już wam mówię. U was będzie na pewno tutaj inny dzień, bo ja to 26 wrzucam, a 25 ten film nagrywam, żeby mieć jeszcze czas na zmontowanie. Ale oczywiście nagrywam o 17:10, więc, a długo montuję, <laughs> więc no nie składa się dobrze. I chciało mi się po prostu ruszać i ten. <clears throat> Po prostu nie chciało mi się odpalać lapka, ale jednak zdecydowałem, że dla was to muszę nagrać. I widzowie, tworzymy świat, widzicie, tu już mam jakieś bambusowice, tutaj budowałem takie domki i tak dalej, mam tu na survival i tak dalej, ale tworzymy nowy świat. Damy kreatywny i sobie coś w tym Minecraft po prostu, widzowie, porobimy. Ja chcę jakiś, nie wiem, taką serię, że będziemy normalnie nagrywać, o, że będziemy normalnie nagrywać z Minecrafta, że będę na przetrwaniu, a w ogóle fajnie, mi się podoba taki skinek, nie wiem, wziąłem go, mi się serio bardzo podoba. O, od razu koło wioski się zrespiliśmy, idealnie. Ja za bardzo nie ogarniam Minecrafta, ja serio mówię. Inni mogą już tak się zastanawiać, że niby jestem taki dobry, ale <laughs> jednak nie jestem. <gasps> Diamenty! Diamenty! Diamenty? Już od razu na początek? Ja nie wiem, czy to jest takie... <clears throat> Możecie mi, widzowie, napisać, czy to jest szczęście jakieś, czy co. Od razu dostawałem. Do tego chyba podobno jakoś... O, w ogóle tutaj zmienili chyba tekstury jajek. Wcześniej były takie po prostu... Takie inne. No bardzo fajnie, bo będę wiedzieć, co mam dawać. I zrespimy sobie wardena. No ja mam po polsku. Jezu. Idź, nie lubię cię. Znaczy lubię villagerów, ale to twoje to po prostu... Chodź, to ja tu umiem latać. Ja mam super moce. Ty, no. Widzicie, jestem słaby. No. Ja trafić nie umiem. Idź tam. O, siema, świnki. Dobra, nie będę rozwalać. I do tego jakoś można tu... A. Bum. Ile? O. To chcę schować. A czemu nie mogę?
Dobra, gdzieś tam. Ale że diamenty na początek, to nieźle. No, trzeba było jednak surwika stworzyć. Dobra, widzę. Sobie zobaczymy. Właśnie będą tutaj takie walki. Na początek taki. Zbudujemy sobie szkło. Gdzie jest szkło? Dobra, po prostu wpisujemy. Nie tak, nie szkło, szkły. O. Sorry, że tak wolno piszę, ale po prostu nie jestem przyzwyczajony. Bardzo. To trzeba by było jakoś rozwalić. Dobra, nieważne. Tak o. Lecimy. Taka klatka szybka. Tak, tak szybko to widzę zbuduję. Jak najszybciej spróbuję. Żeby to nie było wysokie. Nie wiem, inni to tak robili, że normalnie siekierką po prostu sobie tak pyk biorą, tutaj sobie to respią, a ja nie umiem akurat. Ja się nie dziwię, skoro ja nic nie umiem. No, buduj się. Pyk, lecimy. Pyk, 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 pyk. No. A jestem, widzowie, po prostu głupi. Ledwo co ja buduję. A tutaj już tych rogów nie buduję. Po co mam to budować? Nie tak. Co ja robię? No. Pyk. Pyk. Czemu tak teraz nagle wolno buduję? Przed chwilą było tak szybko, jak sobie tam kiedyś jakieś budowlę budowałem. Dobra, i takie wystarczy. Serio, jestem jakiś dziwny. Nie ogarniam, no. Pyk, pyk, pyk. Pyk, dobra. I tutaj będzie takie coś. I zobaczymy, kto wygra. Zombie czy villagerzy? W sumie zombie. <laughs> Ale zrobiłem normalnie. O nie! Dobra, cicho tam, zombie. Muszę sobie, widzę, jakoś wyciszyć. Nie da się? Muzyka i dźwięk. Dobra, co to tak głośno mam? A teraz zombiaki? Dobra. Time set night. Nie, midnight. Już. Dobra, respimy. Jezu, cicho bądźcie. Nie. No. Jest git. Już nic nie będę słyszeć. Nie, dobra, bez dźwięków się nie da grać. Nie oszukuj. Nie idź tam. No. Dobra, respimy was ile popadnie. Ty, jestem głupi czy co? A, no widać, że jestem mocno. Pyk.
No i lecimy. Was chyba zombie już jest wystarczająco dużo. Dobra, o nie, tu są jeszcze mini zombiaczki. Dobra, trochę tu was jest. A teraz nie, żadnych villagerów. Ja dałem to tak słabiutko. Jakieś to też atakują. Ale to się nie lubią. No i w tym jest problem. Jakiś otuszek, ja nie wiem w ogóle, co to jest. Wiedźmy. Może. Tylko czy wy się lubicie? Lubicie, to nie fajnie. Dobra. Kostkę magmy. Tylko ja nie wiem, co tu mam wziąć. Dobra. Po prostu już jest po was. Zaraz otworzę klatkę, ale wam powiem, widzowie, że ja nic nie słyszę. Tak bez tego jest niefajnie, że tak nic nie słychać. To mi się nie podoba. Cichosza. Okej. Dobra, te głosy muszę włączyć. Serio, jest tak. O. Muzyka i dźwięk. Dobra. Uwaga. Jest niedobrze. Otwieramy. Dobra. Nie. Bijcie się tam. Zobaczymy, kto wygra. Za głośne to jest. Dobra, jeszcze wrzucę trochę ci tam. Masz. Ech. Idź tu. Ty parówo. A, o, cicho. Jest już. Dobra. Time set day. O nie, oni się tu palą. Dobra. <laughs> A, moje uszy. Ile? Ile wy się będziecie palić? <clears throat> Dobra. Pyk. Widzę tutaj tak o. Macie, nie lubicie mnie, więc macie. Spalę wam wiochę. Uuu.
O, no i się wszystko pięknie tutaj wybuchło. Dalej. I wiesz, że tutaj też jest taka osoba. Nawet wiedźmę wybiłaś. To nieźle. Chyba Wardena po prostu nikt nie pokona. Rusz się jakoś. Rusz się. Ruszaj się. Hej. A czyli je lubisz? Odsuwaj się, Warden. Ciekawe, dobra. Macie. Lecimy, widzowie, z nimi. Mówię wam, nie ogarniam w Minecrafcie, więc nie wiem, serio, co mam zrobić. Ja serio mówię, że nie ogarniam za bardzo. Dobra, niszczę to. I wybuchajcie mi. Nie, nie dawaj mi redstone'a. O. Ty dalej żyjesz? <gasps> Chyba wszyscy... Dobra, zobaczymy. Jak wszystkich wyeliminuję. Ło! Jak leci! Ło! No i wyeliminował pierwszego. Ktoś jeszcze ruszy. O, idzie. Po głosie. O, no i chyba zginie. I widzowie, już Warden po prostu... Ej. A, okej. Warden, ruszaj się. Na smycz idziesz. Idziesz na smycz ze mną. Mam nadzieję, że się w ogóle da. Nie da. Nie lubię cię, no. Dobra, chodź tu. Ale dziwne głosy. Dobra. Bierzemy taki młotek, on jest mocny. Tylko żeby w ogóle w niego nie iść, no. Jak ty to? I bum. No ile ty masz HP? Idź. Dobra, chyba widzowie... Ten po prostu Warden, widzowie, jest chyba... Nie no, mówię wam, dobra, zaraz po prostu... Wardenie. O, udało się. Dobra, teraz tak bardziej tutaj do wioski. O, zobaczymy walkę już tutaj. No i się... Ej.
Ruszył się. A chcę jego jajko. Zamiast wiedźmy chcę twoje jajko. Nie, co ty zrobiłeś? Chodź tutaj. Chodź tu. A, no to tak, o, czyli w sumie jesteście już uwięzieni. A nie, jednak nie. Dobra, tutaj dzisiaj po prostu, widzowie, torturujemy widać villagerów. Co zrobisz? A chyba nie chcesz się z nim bić. Dobra, widzowie. Idziemy tu. Ten warden chyba się po prostu dziś nie chce bić. Dalej cię słyszę. No idziemy jak najdalej. Kolejna wioska. Ja nie wiem, widzę, takie szczęście. Tutaj gdzieś słyszę. Ja nie wiem, ja się go boję. Dobra. Teraz sprawdzamy jajka. <sighs> Usuwamy to wszystko, a to sobie zostawię. Dobra. Wy od razu atakujecie. Czy wy się lubicie? Bo ja nie wiem. Lubicie i to. Ale dobra, ktoś ci pozwolił go bić. A ty nie chcesz się bić. Ja właśnie. Czy ty się będziesz bić z tymi? Coś ci się... Okej. To było... Czemu zamienił się? Co to? Wypiję to. Jezus, co się ze mną dzieje? Czy ja żyję? No żyję. Boję się. Zostaw. Czemu ty się zamieniasz? O, to chyba trzeba po prostu portal do Netheru. To było... Nie, ta... Obsydian? Obsydian... To jak się to nazywa? Nie wiem. Krzesiwo? No. Najazd? Jaki najazd? Jakiego ja tu nie chciałem najazd? A. Wypiłem chyba jakąś potkę? Ja nie wiem, nie znam się w ogóle na tym. Idźcie ode mnie. Wywalać mi to. Dobra. Teraz robimy portal do endu. Ja nie wiem, czy to dobra wysokość będzie. Pyk. Chyba dobry. No, nie ciebie chciałem. Iu, iu. Dobra, gdzie ja jestem? A, i sobie jeszcze wezmę łóżko. Ten. Żeby sobie tego respawna tutaj zrobić. Tylko no, takie miejsce trzeba najpierw znaleźć. Podpalę to. W sumie skoro to się piekło, to co?
Uuu. Auć, palę się. Czyli dopiero wszystko regeneruje. Siema, no tobie chyba można ten. I podobno właśnie w tym update'cie tego 25 marca, co teraz nagrywam, można na gaście jakby latać. Tak mi się wydaje. Ale dobra, zaraz tutaj sobie tak zrespię. I to łóżko. Tak w sumie. No tu. Siema. W ogóle mogę... <gasps> Co ja zrobiłem? Kim ty jesteś? W sumie chyba cię znam. Czemu to wybuchło? Ej, ja jakiegoś laga dostaję? Jakieś TNT? Ej, to może to czerwone łóżko nie można postawiać. To dam byle jakie, tylko żeby nie czerwone. Nie wiem, niebieskie, bo mi się kojarzy z niebem. Z niebem. W sumie i tak to jest mój ulubiony kolor. Dobra, pyk, pyk. Co, to wybucha? Ej! Łóżka wybuchają! Ej, sorry, ale widzowie, jak to było tak serio wiadome, to ja sorry. Ja mogłem zapomnieć albo nie wiedziałam. Serio? Ej, serio? Ja chyba zapomniałem, bo ja chyba o tym wiedziałem. Albo nie wiedziałem? Nie, musiałem coś zapomnieć albo nie wiedzieć, serio. Dobra, to tak, to się można po prostu bawić. No to już wiem, że jak będę nagrywać ten survival, to żeby lepiej tego tak nie robić. O. No i czyściłem wszystko. A ty chcesz tutaj... Dobra. Czyli nie chcesz. Zobaczymy, jak ty poradzisz sobie. Tutaj, widzowie, dajemy taką armię. I masz ich. A teraz wpadajcie do lawy, bo was nie lubię. Idźcie. Ty idź tutaj, pyk, pyk. O, chyba się chcesz tu wejść, ty też. Dobra, dobra. Idź. Dobra. Znaleźć trzeba gasta. Gasta. Jajo gasta, widzowie. Ja nie wiem, jak wygląda. Jakiegoś cukrowego, tułacza. O, gasta. A ty kim jesteś?
Oj, sorka. Dobra, już zgiń. No, nie znam cię. Wy się lubicie? A ty go lubisz? Te głosy robisz dziwnie, więc idź. Ej. No. Pyk. Pyk. Idź się. No i dobra. Jezu, co to za głosy? Ja chcę tylko zobaczyć, czy da się na tym gaście serio ten. Dawaj, siodło. Ej. Jezu, ogarnij się. Idź. Gast po prostu jest jakiś Ohio. Ale to czym ja go ten? Ja widzowie nie wiem, no bo ten update nowy weszedł. Delfin. Zobaczymy, co zrobi delfin w lawie. <laughs> Spali się. No. Dobra, ja nic nie widzę. Potka. Nie ma jednak. Tak, mikstura. Mikstura. Na widzenie pod wodą. Znaczy, nie widzenie pod wodą, tylko... Nie widzenie pod wodą. Dobra, nie wiem. Golemik. Golemie. Uuu. Dobra, nieważne. Niech się tam palą golemiki biedne. Zobaczymy, co zrobią trzy golemy w Netherze. Zaatakują innych. Dobra, ale... Cicho. No. Jak ja mam się zrespić? Dobra, w lawie. Dobra. Trzy golemy. Tak? To. Nie was. Dobra, no to będziecie mieć pewność. Trzy golemy. Co wy robicie? Przeciwko trzy gasty. Co jeden gaz? A. Czyli macie gdzieś. Fajnie. Fajnie, fajnie. O, wygraliście. A teraz wygracie to? Jak będzie tyle ich. Dobra. Pyk. O, już chyba po prostu ich rozwalili. Dobra, golemy. Golemy, musicie to wygrać teraz. Potężna, widzowie, wojna. Ostatnia potężna wojna. Dobra. Idziemy na takie lepsze miejsce. To nie była potężna wojna. Teraz będzie, widzowie, potężna wojna. Zobaczymy, kto wygra. To jest ostatnia wojna w tym odcinku. Porespię tyle golemów, ile popadnie.
Niektóre po prostu giną. I jednego wardena. Zobaczymy, co zrobi. A w tym czasie jeszcze porespię. Jeszcze tak. No. O, tyle. Dobra. Zobaczymy, co powie na to nasz warden. A dwóch wardenów. A wyjdziesz tutaj. No to tutaj. Będzie trzech wardenów do pokonania. Dobra. To jest, widzowie, ta wojna. Zobaczymy, czy Warden wygra, czy przegra. No, dawajcie. No. Jeszcze ci pomogę, Warden. Nie, nie udaje się. A jeszcze jeden. Zobaczymy, czy teraz uda się Wardenowi. Dawaj, Warden. Idź do tej lawy. O nie, Warden wygrywa. Ale głupie golemy nie ogarniają. Nie, dobra. Golemy nie są głupie. Ale chyba po prostu tobie dał spokój. A nie, jeszcze ty jesteś. Ile żelaza? Masz. O, Warden, dobra. Po prostu widzowie, jak Warden jest taki dobry. Nie. Dobra. Zobaczymy, czy z trzema sobie poradzą. Tak, lecimy. Pyk. Pyk. Dobra, tam się biją. A wy sobie macie wolne. Dobra, fajnie. Macie, idźcie. Wy nie walczycie. Wy nie walczycie. Wy macie iść spać teraz. To jest kara, bo wy nie chcecie walczyć. Nie, trzy. Nie mów. Jeszcze zobaczymy tą wojnę. Ostatni został. Nie, on już nie daje rady. Dobra, czyli oficjalnie, widzowie, golemy są lepsze od wardenów. Ale jak mówię, że tak na pewno. Siema. Dobra, to się z nimi pobi. I zobaczymy. Trzy golemy przeciwko jeden. Razy. Nie, chyba. Nie, właśnie tutaj nie. Ej, potrzeba by było gdzieś tak.
No nie wiem, no, z 10 na pewno. Nie, nie z 10. Z 20. Pyk. Nie, dobra. Sobie trzeba to potwierdzić. Golemy są lepsze od tutaj tych wardenów. Zdziwiłem się. No dobra, mam widzę to z przetrwaniem i będę się z wami, widzowie, żegnać. Narka. <laughs> Narka.